Cześć, Tomasz Piotrowski z tej strony. Zapraszam Was na kolejną odsłonę Q and A. Na wstępie chciałem Wam podziękować za pytania, które cały czas na bieżąco mi zadajecie, dzięki czemu ta seria może powstawać. Zachęcam Was też do tego, żebyście w komentarzach zadawali pytania do następnych Q and A'ów, ponieważ postaram się nagrywać je cyklicznie, może raz w miesiącu, może troszkę rzadziej, w zależności od tego, jak dużo będzie pytań i jak ciekawe one będą odnośnie tego, czy już na nie odpowiadałem, czy nie. Chciałbym Was też prosić o to, że jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zróbcie to teraz, ponieważ pomożecie mi się rozwijać i docierać do coraz większej ilości ludzi. A teraz jedziemy z tematem. Pytanie numer jeden. E, ja mam pytanie z innej beczki, czy waga ma znaczenie podczas starć na ulicy według Ciebie? Wiem, że unikasz walk ulicznych, ale tak z ciekawości. Generalnie waga zawsze ma znaczenie, ponieważ jeżeli ktoś będzie od nas dziesięć czy dwadzieścia kilo cięższy, będzie prawdopodobnie od nas silniejszy. Mówię prawdopodobnie, ponieważ waga nie zawsze oznacza to, że ktoś jest silniejszy. Może być po prostu gruby, prawda? E, natomiast jest duża szansa, że będzie wolniejszy. Więc tutaj jest kwestia tego, czy pozwolimy mu się przytulić do siebie, obalić na ziemię, czy będziemy na tyle szybcy, że zdążymy go uderzyć pierwsi. Pamiętajcie, że na ulicy dwa trzy ciosy powinny kończyć walkę. Często jest tak, że już pierwszy cios kończy tą walkę, więc kto pierwszy trafi, ten zazwyczaj wygrywa. Czy treningi siłowe z ciężarami z równoczesnym uprawianiem sztuk walki jest wskazane? Celem jest budowanie masy mięśniowej, a zarazem zachowania takich komponentów jak szybkość i eksplozywność. Treningi z ciężarami w boksie są wykorzystywane na pewnym etapie przygotowań. Teraz tak, jeżeli chcesz budować mięśnie, czyli po prostu chcesz zbudować swoją masę, jednocześnie uprawiając boks, to musisz się zdecydować, jedno albo drugie, bo nie da się zwiększać masy mięśniowej, jednocześnie zachowywać dokładnie taką samą siłę, przepraszam cię, szybkość i eksplozywność. Siła będzie rosła, ale najczęściej niestety jest to kosztem szybkości. Teraz tak, jeżeli chodzi o połączenie treningów siłowych z treningami bokserskimi, jest to odpowiednio nazwane i ukierunkowane. Są to treningi motoryczne. Takie treningi często skupiają się na tym, że w okresie dalekim od walki budujemy siłę maksymalną, którą później staramy się przerobić na moc, żeby generować jak największą moc, czyli tak zwany transfer siły na moc, i to przełoży się później bezpośrednio na siłę uderzenia. O samym treningu motorycznym teraz nie będę opowiadał, ze względu na to, że nie ma czasu. Postaram się zrobić o tym inny odcinek.
E, może twoje zdanie na temat innych sztuk walki. Czy miałeś jakieś doświadczenie? W czym chciałbyś spróbować swoich sił? Generalnie trenowałem kiedyś kickboxing przez rok, a kiedyś też bawiłem się gdzieś tam ze znajomymi, którzy uprawiali M M A w jakieś tam zapasy, ale to bardziej tak o, dla zabawy, dla fanu. E, nie chciałbym spróbować swoich sił w żadnym innym sporcie walki i generalnie jestem fanem po prostu boksu. Nie oglądam M M A, nie oglądam kickboxingu, nie oglądam wrestlingu, nie oglądam zapasów, e, nie oglądam żadnych innych sztuk walki i się na nich nie znam tak naprawdę. E, Dlaczego tak jest? No, ze względu na to, że skupiam się na jednej dyscyplinie. Nie da się być dobrym we wszystkim. Jeżeli chcesz być w czymś dobry, skoncentruj się na tym. A nie po prostu szukaj non-stop różnych rozwiązań w innych dyscyplinach, bo to sprawi, że będziesz znał wszystkie, ale w żadnej nie będziesz dobry. Kiedy można przystąpić do sparingu, amatorskiej walki? Od pierwszego, od pierwszego treningu. E, słuchaj, generalnie tak, jeżeli chodzi o sparingi, no to to zależy od trenera, tak? Bo jeżeli ty się szybko rozwijasz i szybko się uczysz, no to pierwsze sparingi zadaniowe możesz wykonywać dosyć szybko. Najważniejsze jest to, że trener powinien dopuścić cię do sparingu w momencie, w którym masz zrobione badania bokserskie. Jeżeli masz je zrobione i nie masz żadnych przeciwwskazań, to tak naprawdę możesz już od pierwszego treningu sparować, bo dlaczego nie? Jeżeli chodzi o walki amatorskie, również to zależy od trenera, który zdecyduje, czy już jesteś na to gotowy, czy jeszcze nie jesteś na to gotowy. Jeżeli jesteś zawodnikiem niezrzeszonym, jest tutaj inna sytuacja, bo wykupujesz sobie licencję, zgłaszasz się na zawody i po prostu na nie jedziesz, kiedy chcesz. Możesz to zrobić nawet nie być na ani jednym treningu bokserskim i już pojechać na zawody. Chociaż mija się to z celem oczywiście. Czy robienie pompek na kostkach ma sens? Generalnie dzięki temu nie wyginamy nadgarstków, tak? Czyli powinniśmy je w ten sposób wzmacniać, jeżeli chodzi o ich naturalne położenie, więc jak najbardziej ma. Dodatkowo cały czas mamy nacisk na kostki, co też jest fajną opcją ze względu na to, że w pewien sposób je utwardzamy, zwłaszcza jeżeli robimy pompki na twardej powierzchni. Jak poprawić pracę nóg oraz kombinację ruchów, kroków dla zmylenia przeciwnika, jak i normalne poruszanie się po ringu? E, generalnie jeżeli chodzi o poprawienie pracy nóg, nagrywałem już o, na ten temat filmik, e, więc odsyłam Cię do tego filmu. Jeżeli chodzi o różnego rodzaju kombinacje i zwody, e, Refleks, więc ćwiczenia na refleks również nagrywałem na ten temat film. Jeżeli chodzi o kombinacje, no to masz kilka kombinacji już u mnie też na kanale. No tutaj ciężko mi jest odpowiedzieć tak jednoznacznie, bo dla każdego <laughs> będzie to inny rodzaj treningu, każdy ma inne aspekty, nad którymi musi pracować, tak zwane słabe ogniwa. Bokser kontra zawodnik taekwondo albo jakieś fajne kombinacje. Bokser kontra zawodnik taekwondo. Zawodnik taekwondo kopie, bokser bije rękoma. <laughs> Wszystko zależy od tego tak naprawdę, jak są wyszkoleni, no, gdzie się spotkają, czy spotkają się w jakiejś cias-, ciasnej alejce, tak, gdzie nie ma miejsca na kopanie, czy spotkają się na otwartym terenie, gdzie zawodnik taekwondo ma zawsze dłuższe nogi w ten sposób, więc ma dłuższy zasięg. E, nie da się odpowiedzieć jednoznacznie, który z nich wygra. Po prostu to jest niemożliwe. E, nie myślałeś nad zmianą kategorii wagowej? E, tak, myślałem o tym, żeby zejść w dół z sześćdziesięciu sześciu przecinek sześć do sześćdziesięciu trzech i pół kilograma. E, jest na to szansa, zobaczymy, jak się będę czuł. E, zobaczymy. Na ten moment prawdopodobnie kolejną walkę stoczę jeszcze w kategorii półśredniej. Mhm. Okej, przechodzimy teraz do kolejnych pytań. Ile lat trenujesz i po jakim czasie dostałeś swoją pierwszą walkę amatorską? E, trenuję już jakieś dwanaście lat, natomiast pierwszą walkę stoczyłem po około ośmiu lat od rozpoczęcia treningów. Ale to było spowodowane tym, że po prostu wcześniej nie chciałem boksować, e, z różnych przyczyn, nieważne w tym momencie. Chodzi o to, że później się przeprowadziłem do Krakowa na studia, do pracy, porzuciłem treningi na dwa lata i w pewnym momencie stwierdziłem, że po prostu muszę spróbować, bo boks jest dla mnie zbyt ważny, jeżeli nie teraz, to już nigdy. I stoczyłem walkę. E, ulubione ćwiczenie. Ha, ciężko mi powiedzieć, które ćwiczenie jest moim ulubionym, bo zależy, czy mówimy tutaj o ćwiczeniu siłowym, bokserskim, e, biegowym, pływackim. E, z każdej kategorii pewnie bym wybrał po jednym ćwiczeniu. E, jeżeli chodzi o takie moje ulubione ćwiczenie, które ja wiem, uważam, że jest naprawdę super i każdemu się przydaje, to są burpeesy, padnij powstań. Ćwiczenie znienawidzone przez wielu. E, kiedy będzie wiadomo coś o drugiej walce? Drugą walkę mam stoczyć prawdopodobnie, e, w sierpniu, gdzieś tutaj w okolicach Małopolski. Więcej jeszcze nie wiem, jak będę coś wiedział, to dam wam znać.
Najlepszy sposób twoim zdaniem na kondycję pod trzy rundy po trzy minuty? Generalnie trening bokserski, sparingi, e, walka z cieniem, wszystko to, co robimy stricte na zasadach bokserskich. E, lubisz oglądać K S W, U F C? Nie, nie oglądam tego. Twój ranking pound for pound. Jak byś widział walkę Joshua Wilder, Crawford, Spence? Jak myślisz, kto by wygrał, Łomaczenko czy Mayweather? E, Mayweather swego czasu boksował w kategorii lekkiej, czyli w tej, w której boksuje Łomaczenko. W tamtym okresie Mayweather był naprawdę bestią i wygrywał zazwyczaj przed czasem. E, myślę, że to byłaby bardzo ciekawa walka. I nie wiem, czy Mayweather w tamtym okresie nie byłby zbyt silny dla Łomaczenki, mimo wszystko, bo umiejętnościami na pewno nie byłby od niego gorszy. Więc myślę, że postawiłbym chyba jednak na Mayweathera w kategorii lekkiej. E, jeżeli chodzi o Joshua Wilder, na ten moment postawię na Joshua. E, Wilder ostatnio bardzo mocno się wygłupia swoimi głupimi tekstami na temat tego, że chce zabić w ringu Breezela, że chce mieć trupa w rekordzie. E, no, wielu z was pewnie już zauważyło, że chyba naoglądał się zbyt dużo Rockiego cztery. E, zachowanie godne pajaca i na pewno nie przysporzy mu szacunku ani e, rzeszy kibiców. E, jak dla mnie no, jest to coś, czym się skompromitował, więc stawiam bez, bezpośrednio na Joshua. E, jeżeli chodzi o walkę Crawford-Spence, nie wiem, nie mam bladego pojęcia, który z nich jest lepszy. Chcę tą walkę zobaczyć i będę się nią delektował. Jeżeli chodzi o mój ranking pound for pound, no to na pierwszym miejscu myślę, że w tym momencie jest mimo wszystko Łomaczenko, e, Usyk, e, Canelo, e, jak najbardziej Crawford, e, kto tam dalej może być? No wagi ciężkie w tym momencie chyba tylko Joshua może się załapać, e, więc ciężko mi jeszcze jest powiedzieć. Inoue jak najbardziej. E, dużo jest zawodników, którzy zasługują na to, żeby mieć miejsce w pound for pound w pierwszej dziesiątce. Musiałbym przeanalizować to dokładnie i wtedy mógłbym wam podać konkretny ranking. Na pewno jeżeli chodzi o trzy pierwsze miejsca, to w tym momencie to jest Łomaczenko, Usyk i myślę, że Canelo. Ostatnie pytanie, na które odpowiem w tym odcinku Q and A, brzmi następująco. Jak przygotować się mentalnie przed walką? Otóż wszystko zależy od tego, co masz na myśli. Czy chcesz pokonać strach, czy chcesz się nastawić tak, aby nokautować swojego przeciwnika, żeby wyjść z nastawieniem takim wojowniczym, czy chcesz się uspokoić. No, tutaj będą różne metody, w zależności od tego, czego ty potrzebujesz. Jeżeli chodzi o przygotowanie mentalne, będę chciał zorganizować na pewno seminarium tutaj w klubie, w Golden Teamie, a oprócz tego niedługo powinienem nagrać odcinek na temat przygotowania mentalnego pod sporty walki, pod boks z coachem przygotowania mentalnego, którego niedawno miałem okazję poznać. Także czekajcie na ten odcinek, mam nadzieję, że wam się przyda. To tyle, jeżeli chodzi o ten Q and A. Trzymajcie się, cześć!